Paulina Smaszcz uzbrojona w mikrofon pieje do Miley Cyrus podczas nocnej przejazdzki taksówka. Paulina Smaszcz to wyjątkowa postać w świecie polskiego show biznesu. Nazwisko celebrytki od co najmniej kilku miesięcy regularnie zdobi nagłówki kolorowych portali. Wszystko za sprawa medialnej krucjaty, która kobieta petarda wymierzyła w kierunku swojego bylego malzonka, Macieja Kurzajewskiego. Fascynuje także jej poczynania w internecie. W ostatnim czasie Smaszcz postanowiła podbić TikToka. Aby zrealizować swój cel, opublikowała między innymi filmik, w którym kokietowała odbiorców uwodzicielskimi minkami i pokazała tajemniczego partnera. Poza milostkami, Paulina serwuje fanom również content muzyczny. Rozpoczęło się od podziękowań w kierunku Shakiry, dzięki której Smaszcz poczuła się przytulona. Przypomnijmy, że Kolumbijka nagrała hymn zranionych kobiet po tym, jak jej wieloletni partner, Gerard Piqué, zdradził ją młodsza modelka. Do Smaszcz wyjątkowo przemówił też najnowszy przebój Miley Cyrus pod tytułem Flowers. Nikogo nie zaskoczy raczej fakt, że piosenka traktująca o kobiecej sile i niezależności również nawiązuje do rozstania z eksmałżonkiem wokalistki. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Swoja miłość do hitu Miley, Paulina Smaszcz wyraziła plasajac do piosenki na TikToku. Celebrytka zainspirowała się stylówka Cyrus teledysku i do Flowers wywijała topless. Okryta jednie czarna marynarka. Przy okazji przypomniała, że kobieta powinna być niezależna, a każdy związek może się rozpaść. Odpowiedziała także, czy garnitur, który przyodziała, nie należy czasem do obecnej partnerki Kurzaja, Katarzyny Cichopek. Paulina Smaszcz tańczy do piosenki Miley Cyrus, odpowiadając na pytanie, czy ma na sobie garnitur Katarzyny Cichopek, wideo. Na jednym TikToku się nie skończyło. Instagram Pauliny zaplonal, gdy na stories pojawił się filmik z jej samotnej nocnej przejażdżki taksówka. Okazało się, że samochód był wyposażony w sprzęt do karaoke. A Smaszcz nie zawahała się go użyć. Dzierżąc mikrofon w dłoni wyśpiewywała, że może gadać ze sobą godzinami. Prezentując przy okazji kwadratowy angielski akcent i talent muzyczny. Słuchajcie, jestem w pierwszej taksówce w Warszawie, w której można śpiewać karaoke podczas podróży. Prawda, że można? Jeszcze mamy światełka, ale czad, zachwycała się Smaszcz. Myślicie, że oczarowała swoim syreniem śpiewem kierowcę?